PS PSP Tutorial.pl. Tutoriale dla Ciebie. Tutoriale tworzone z pasją. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W tym tutorialu chciałem Wam pokazać, jak można zmienić kolor oczu na zdjęciu w Photoshopie. Cóż, moi drodzy, na początku duplikujmy naszą warstwę. Prawy przycisk myszy na warstwie. Powiel warstwę. OK. Dobrze, moi drodzy, teraz musimy zaznaczyć jedną tęczówkę oka oraz drugą. W tym celu przybliżmy się do jednego oka. Wybieramy narzędzie lasso. Stąd tutaj wtapianie ustawmy na pół piksela. I teraz wykonujemy zaznaczenie dla tęczówki oka. Jeżeli zaznaczenie troszeczkę nam wyjechało poza obszar, to niczym się nie przejmujcie. Wszystko będziemy jeszcze korygować. Teraz przybliżmy widok na drugie oko. I stąd tutaj klawisz Shift. I teraz dodajemy zaznaczenie do zaznaczenia. Wszystko wykonujemy w taki sposób, jaki widzicie na filmie. Ok. Gdy już wykonaliśmy zaznaczenie, oddalmy nieco widok. Teraz wchodzimy w obraz, dopasowania i stąd tutaj wybieramy barwa na scenie. Ok. Zaznaczmy teraz opcję koloruj. I teraz możemy wybrać dowolną barwę dla naszego oka, zwiększyć nasycenie bądź je zmniejszyć oraz zwiększyć jasność, bądź ją też zmniejszyć. Ok. Ja powiedzmy wybiorę tutaj dość błękitny, taki morski kolor. Zwiększę nieco nasycenie. Tak powiedzmy, wydaje mi się, że 40% będzie ok. Dobrze, gdy już wybraliśmy odpowiednie właściwości, klikamy OK. Teraz Ctrl plus D zdejmujemy zaznaczenie. I teraz, jak widzicie, troszeczkę wyjechaliśmy poza obszar, ale niczym się nie przejmujcie, wszystko będziemy teraz korygować. Przybliżmy nieco widok. Wybierzmy teraz narzędzie gumka. I stąd tutaj pędzel ustawmy dość miękki, powiedzmy twardość na 15%, rozmiar dla tego zdjęcia to będzie 8, wydaje mi się, że będzie w porządku. I teraz bardzo delikatnie właśnie tutaj przy krawędziach, gdzie wyjechaliśmy poza obszar, usuwamy po prostu obszar, który nie chcemy, żeby był pokolorowany.
Przy tego typu pracy często oddalajcie widok i przybliżajcie po to, żebyście widzieli, co musicie usunąć, a co zostawić. Na niektórych rzęsach może to być również widoczne. W tym celu wybierzmy bardzo mały pędzel, powiedzmy 1 piksel bądź 2 i delikatnie właśnie w tych miejscach możemy troszeczkę poretuszować. Ale pamiętajcie, bardzo delikatnie. Na niektórych rzęsach może to być widoczne. W tym celu zmniejszmy krycie naszego pędzla na powiedzmy 40%. Ustawmy pędzel bardzo mały, rozmiar jednego piksela, twardość powiedzmy tutaj 5% lub 0, nawet 0 może być. I teraz bardzo delikatnie właśnie w tych miejscach możemy to wyretuszować. Pamiętajcie, wykonujecie to bardzo delikatnie. Ok, teraz jeszcze pozostał nam obszar tutaj. Dobrze, moi drodzy, teraz kolej na drugie oko. I tutaj wszystko wykonujemy dokładnie w taki sam sposób, jaki wykonywaliśmy na pierwszym oku. Pamiętajcie o tym, że jeżeli coś poszło nie tak, to naciskając kombinację klawiszy Ctrl plus Z możecie powrócić do poprzedniego stanu waszej pracy w bardzo szybki sposób. I teraz kolej na rzęsy. Dobrze, moi drodzy, wydaje mi się, że jest w porządku. Teraz pozostał nam jeszcze tylko ten czarny obszar do usunięcia.
Ok, wydaje mi się, że wszystko jest już w porządku. W taki oto sposób właśnie możemy zmienić kolor oczu na zdjęciu w Photoshopie. Dobrze, moi drodzy, będziemy kończyć. Myślę, że Wam się podobało. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia. Kolejne tutoriale już niebawem.